Cześć! Dzisiaj rozwiążemy zadanie wyznacz równanie prostej przechodzącej przez punkt P 3 minus 3 i prostopadłej do prostej y to się równa minus 1 trzecia x plus 8. Jeżeli chcemy wyznaczyć prostą prostopadłą, to musimy wiedzieć, że w prostej prostopadłej współczynnik a jest liczbą odwrotną i przeciwną, czyli minus 1 przez a. Czyli jeżeli nasz współczynnik a wynosi tutaj minus 1 trzecia, to dla drugiego wzoru a będzie się równało liczbą przeciwną i odwrotną, tak? Jeżeli będzie przeciwna, czyli 1 trzecia i odwrotna, czyli obracamy licznik z mianownikiem, czyli będziemy mieli 3. Więc współczynnik kierunkowy już mamy wyznaczony. Więc zapisujemy go do wzoru 3x plus b. Do wzoru ogólnego, tak? Tu jeszcze napiszę wzór ogólny. Y to się równa ax plus b. A wyznaczyliśmy i b jest poszukiwane. Mamy punkt, przez który ma przechodzić nasza prosta prostopadła. Ten punkt ma współrzędne 3 minus 3. Pierwsza współrzędna jest x-owa, druga zaś y-owa. Więc my już możemy do wzoru za x podstawić 3, a za y minus 3. Podstawiamy i plus b, bo jest to nasza niewiadoma. Czyli mamy minus 3 równa się 9 plus b. Dziewiątkę przenosimy na drugą stronę, więc zmienia ona znak. Mamy minus 3 minus 9 równa się b i b równa się minus 12. Podstawiamy do naszego wzoru. Y to się równa 3x minus 12. I mamy obliczone równanie.